Straszą nas solą zamiast cukrem. Tu w takiej pewnej książce pewnych braci lekarzy czytam właśnie taki rozdział.
Ostatnio kolega Paweł w trakcie nauki nowego stylu życia stwierdził, że tak, wiem, domyślam się, muszę uważać na sól, dlatego że mam nadciśnienie tętnicze, biorę leki na nadciśnienie, na co tak się zastanowiłem, kurczę, jak mocno wbite mamy w głowy, że musimy uważać na sól, a nie na przykład na cukier, który jest główną przyczyną nadciśnienia tętniczego, że trzeba to zacząć odkręcać, trzeba zacząć nasze mózgi resetować i zdobywać nową wiedzę na nowo, no bo nową.
A nową wiedzę na przykład z tej książki, którą czytam, pewnych braci o tytule Metoda odchudzania braci Rodzeń.
Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy i nie wiesz, od czego zacząć, to specjalnie dla Ciebie napisaliśmy książkę Metoda odchudzania braci Rodzeń. Znajdziesz w niej wszystkie informacje niezbędne do tego, aby odzyskać zdrowie metaboliczne i zdrowo schudnąć. Aby ją kupić, rozwiń opis tego filmu i kliknij w link. A jeżeli jesteś z nami od dłuższego czasu i podoba się Tobie to, co robimy jako znani youtuberzy,
Znani youtuberzy, to ta książka na pewno się Tobie spodoba.
kupując ją wspierasz naszą niezależną działalność edukacyjną, za co bardzo dziękujemy.
Bardzo dziękujemy. Można pięknie żyć.
Można pięknie żyć.
Zdradziłem jakby już nazwiska. Według głównych organizacji zajmujących się zdrowiem w Stanach Zjednoczonych i Europie regularnie spożywamy zbyt dużo sodu. Nie sposób się nie zgodzić z tą tezą, ale trzeba dodać, że głównym źródłem sodu niestety w większości przypadków jest żywność przetworzona, wypchana po brzegi solą, cukrem, napisaliśmy, ale dodam jeszcze rafinowanymi tłuszczami typu rzepakowy, słonecznikowy, toksyna.
Największe to już czytałeś. Te zalecenia były i nadal, czyli zalecenia ograniczania soli, były i nadal są krytykowane przez wielu badaczy, lekarzy zajmujących się żywieniem. Analizując badania naukowe dotyczące tematu ograniczania soli w diecie, z przyjemnością dołączamy się do krytyki, ponieważ ma ona sens.
I teraz piszemy też, idąc dalej w tej książce, pewne wnioski z badania, które mówią tak. Wykazano, że w wielu przypadkach diety o niskiej zawartości soli te diety są szkodliwe. Należy zauważyć, że ograniczenie soli jest ważną metodą terapii leczących pacjentów z nadciśnieniem, chorobami nerek i innymi stanami klinicznymi i zatrzymaniem sodu. Chociaż uważamy, że preferowana jest kontrola farmakologiczna, ale nie wynika z tego logicznie, że zdrowi ludzie mogą odnieść korzyści z ograniczania sodu. Jeżeli chorujecie na nadciśnienie tętnicze, zastoinową niewydolność serca, chorobę nerek, najlepiej unikać spożywania więcej niż 4 gramy sodu, czyli dwie łyżeczki dziennie. Czyli to jest ta grupa osób z chorobami. I teraz mówimy też tutaj w tej książce o dawkowanie sodu, czyli soli.
5 gram soli, czyli około jedna łyżeczka, zawiera około 2 gramów sodu. W praktyce u naszych pacjentów chorujących na wymienione choroby zauważamy, że zdecydowanie więcej korzyści przynosi ograniczanie węglowodanów niż soli.
Najczęściej zadawane pytania dalej jeszcze w książce jest na przykład, która sól jest najlepsza.
Na przykład, i teraz czy to kłodawska, czy to himalajska, trzeba pamiętać, że skoro zaczynasz styl życia bez tego jedzonka przetworzonego, wypełnionego solą, rafinowanymi tłuszczami i cukrem, no to prawdopodobnie będzie Tobie brakować sodu w organizmie. A dlaczego? Dlatego, że nowy styl życia niskowęglowodanowy pociąga za sobą pewne konsekwencje. No obniżysz insulinę, bo przecież o to Tobie chodzi, żeby obniżyć insulinę, która w nadmiarze powoduje insulinooporność i jest przyczyną większości chorób metabolicznych. To jeżeli obniżysz tą insulinę, zaczniesz wydalać więcej sodu. Wobec tego będziesz potrzebować więcej sodu i spokojnie możemy ustalić, że te dwie łyżeczki soli kłodawskiej bądź himalajskiej dziennie to jest dawka bezpieczna dla większości osób.
Plus prawda jest taka, że to insulina uwrażliwia na sól, czyli u osób w takim środowisku prozapalnym, właśnie w hiperinsulinemii, z cukrzycą, z nadciśnieniem tętniczym, no są bardziej wrażliwi na sól, bo mają wysoką insulinę. Ale w momencie, kiedy przechodzą na styl niskowęglowodanowy i ta insulina stopniowo idzie na dół, wycofują insulinooporność, wiele osób też wycofuje cukrzycę typu drugiego, wtedy sól już nie jest niebezpieczna, sól wręcz można powiedzieć jest niezbędna do zdrowia.
No tak, i myślę, że to o soli tyle. Generalnie, jeżeli podoba Wam się generalnie to, co robimy, to, co mówimy i ten kanał, to posulcie nam generalnie, a solenie będzie polegać na tym, że zdecydujecie się ewentualnie wesprzeć naszą działalność i zakupić książkę Metoda Odchudzania Braci Rodzeń, bo naszym zdaniem spodoba Wam się na pewno, jeżeli podoba Wam się to, co my tutaj nawijamy.
To posulcie. A jeżeli już macie książkę i w jakiś inny sposób chcielibyście się przyczynić do rozprzestrzenienia tej wiedzy, to posulcie kciuka Mateusza, solnijcie w niego, niech algorytmy niosą tą wieść, tę wieść tam.